No i widzowie, wam pokażę, co w tej torbie mam. No i widzowie, miałam niby nic nie kupować, ale widzowie się zdecydowałam i kupiłam jedną rzecz, którą też wam pokażę. To już może najpierw ją pokażę, a później widzowie takie prezenciki, które tam ten. To poczekajcie. Niestety, że ona leży, no ale już. Zrobiłam sobie własną minifigurkę, jak coś widzowie. I to była jedna minifigurka, bo nie było nic nowych elementów zbytnio, tylko pokażę wam. To jest moja figurka przeze mnie widzowie stworzona. Widzowie, zapłaciłam tylko 10 zł, miałam na przykład nic kupować, ale zobaczyłam, że są te nowe włoski, jak widzicie. Takie trochę do Harley Quinn, ale no Harley Quinn, wiecie, jakie ma włosy takiej innej kolorystyki, a tu mamy takie takie pastelowe, trochę taka róż pomieszana, no w sumie róże bym chciała, jedna taka róż, a tutaj taki, wiecie, taki róż, taki, no wiecie, z daleka to wygląda, widzowie, jak taki, wiecie, pomarańcz, ale naprawdę jak weźmiecie, to jest taki bardziej taki pastelowy, różowy, a tu jest taki różowy, zwykły. Jak coś, widzowie, no to pojawił się nowy torsik, taka, widzowie, bluzka z taką, wiecie, koszuleczką. No i widzowie, takie do niej dopasowałam spodnie, bo nie było jakichś fajniejszych, a mówię, patrzę, tu są takie fajniejsze, takie błyskotliwe, jak widzicie. No to mówię, okej, będzie ładnie pasować do niej. I jako akcesorium wzięłam do niej tartę. W sumie chyba znalazłam jedyną tartę, ale nie jestem pewna. To mówię, a to będzie taka, wiecie, słodka dziewczynka, bo widać po jej kolorach włosach, to mówię jej taką tartę z, jak widzicie, z taką posypką tęczową. To jest mój, jak coś, widzowie, zakup. Jak coś. No i to jak pokazywałam wam na filmie, no to widzowie, jak weszliście do Lego Store, to pracownicy, widzowie, Lego, no rozdawali, widzowie, takie, o, jak widzicie, róże, jak coś. Ja <laughs> mówię, ja weszłam, tylko mówię, nie widziałam, widzowie, a widzowie po prostu na walentynkowo po prostu się jak coś wzięło.
No i tutaj po prostu nie składałam jej, mówię, a se na spokojnie. Jak coś, to może otworzymy ją widzowie w walentynki. To będzie widzowie taki fajny odcinek walentynkowy. Jak coś widzowie, no to można było ją chyba dostać. No, ja wiecie, dostałam, bo chyba do któregoś widzowie, chyba do 10 chyba trwa, można chyba tą różyczkę dostać, ale nie jestem pewna. Musicie zobaczyć w Lego Store'ach, albo już widzowie zdobyliście tą różyczkę. Bo gdzieś później przeczytałam widzowie, że no do któregoś te róże rozdają do wyczerpania niby zapasów, jak chcecie widzowie wiedzieć. Ja oczywiście otworzę, to jest widzowie jak coś pierwszy mój prezent, który dostałam. Taką różę, którą złożę oczywiście walentynki, sądzę, ale zobaczymy. No dobra, co tu mam kolejnego? Widzowie, kolejna widzowie rzecz, taka widzowie, nie pokazywałam na tym, bo to tam dał mi ktoś w sumie. Są widzowie takie coś. Podziel się miłością do Lego. Kimś, kogo kochasz, zestaw walentynkowych bilecików. No i widzowie, ja się zdziwiłam. Tu mamy chyba jakie są bileciki. Ja widzowie już wcześniej spojrzałam, jakie to są bileciki, ale ja wam też pokażę. Ja widzowie nawet ich nie będę podpisała, bo widzowie szkoda nawet ich niszczyć, bo one są ładne. I zobaczcie, tu mamy serce, no i tutaj musicie, tutaj o tak wygląda z przodu, a tu z tyłu, jak widzicie. Tutaj z takimi kwiatami, a tu tak. Tu róże. No i oczywiście <laughs> zakochana parka ptaszków. I tu też naprawdę fajne, widzowie mi się podobają te kartki, że no szkoda tutaj jakby wiecie, musicie się napisać, na przykład dać. Na przykład, że wiecie, kupujecie zestaw, dajecie do tego miłosną kartkę widzowie, no i dajecie swojej ukochanej osobie po prostu taką ten. Fajnie taki. Ja po prostu chyba nie będę ich podpisywała, bo szkoda mi nawet takie bym chciała bardziej, że to są karty do gry niż bileciki. Ale wiecie, jak coś poczekajcie widzowie, ja was odłożę, bo muszę widzowie je schować. Jak coś to widzowie jest mój <laughs> taki drugi gratis, który dostałam sobie dla mnie jak prezencik. W sumie widziała te dwie rzeczy jak na walentynki. Już jakby Lego Store po prostu już zrobiło mi prezent po prostu walentynkowy. Już takie dwie rzeczy już są walentynkowe. No ale dobra. Już wam pokazuję kolejną rzecz. U mnie pojawił się widzowie nowy widzowie paszport Lego. Tak, widzowie, jak widzicie na jednym zdjęciu, to pojawił się nowy paszport Lego. Stary, no to chyba widzieliście na którym odcinku jak wyglądał. No i ten się trochę zmienił, jak widzicie. I dostałam trochę pieczątek, bo dostałam pieczątkę na 2003 rok, nową.
Serce jak na walentynki. Widzowie, Lego Friends oczywiście. Tutaj się wiecie ten. I tutaj Łódź Poland, w którym mam jedną pieczątkę w tamtym starszym oczywiście paszporcie Lego. Jedną taką pieczątkę. I tutaj jest pokazane, co musicie zrobić. Musicie chyba ją wziąć ze sobą do Lego Store'u i przebić. Początek wam nie będę zbytnio pokazać z tego względu, że już później sobie podpisałam, widzowie, już ten paszporcik, ale widzowie, jest inaczej po prostu na początku, po prostu tam trzeba, widzowie, swoje dane, jak coś datę swoją urodzenia i tam trzeba, widzowie, siebie narysować, bo w tamtym starym, widzowie, trzeba było, jak to powiedzieć, tam podpisać się, widzowie, tylko i w sumie tylko na, jak to powiedzieć, tylko sobie nakleić, bo z tyłu było, widzowie, jak pamiętacie, naklejki w tamtym starym i po prostu nie musieliście po prostu nic rysować, a tutaj po prostu trzeba sobie narysować jak coś. To taka mała sugestia. No, bo przód tak, wiecie. To jest, widzowie, kolejny taki, powiedziałam, prezent a gratis. Ostatni, widzowie, jak zobaczyliście, też na jednym filmie pokazałam jedną taką figurkę ze statkiem, widzowie. I była tam, widzowie, od razu też Lego zabawa. Musieliście, widzowie, tak jeszcze wytłumaczę, musieliście, widzowie, poszukać 10 takich minifigurek postawionych w całym sklepie Lego, a później, widzowie, pokazywaliście pracownikom, bo ja musiałam <laughs> pracownikowi pokazać, gdzie są te figurki. No i później po prostu pracownik wziął kubek i z przygotowanymi, jakby, jak to powiedzieć, minifigurkami po prostu wylosowaliście. No i ja wylosowałam. I wam pokażę jaką, taką, widzowie. No i to po prostu była, widzowie, nagroda za zabawę. To jakby, widzowie, zdobyłam dwie figurki. Jedną kupną, a jedną, widzowie, jak widzicie, gratisowo. Jak widzicie, no to tak była stworzona. I niektóre elementy mi są trochę już, jak powiedziałam, powtórką, bo już, widzowie, niektóre posiadam. Tą sukienkę już wam pokazywałam, że już mam. To się, widzowie, powtórzyła. Tą, widzowie, tą górę to też kojarzę. Też chyba, widzowie, kojarzycie. Wózki i twarz, widzowie, ten. Jak coś widzicie, no to mi się trafiła dziewczyna i nawet pasuje, fajnie tutaj wzięli, że drugiej twarzy jak coś, widzowie, nie ma. Chyba, nie wiem, czy tamtej pokazywałam. Chyba nie. To wam chyba też pokażę zaraz. No i nowym elementem jest ten staczek, łódka, jak to woli. Jak coś. I powiedziałam, widzowie, że to wszystkie prezenty. Napiszcie w komentarzu, czy moja wylosowa wam się spodoba. No i ta, którą dostałam i chyba nie pokazywałam oczywiście wam drugiej twarzy, to jest taka, widzowie, twarz druga. Taka przyjemna.
No i co, widzowie? I to chyba wszystko, widzowie. Tak, widzowie, wszystko. Jakby, <laughs> widzowie, na koniec bym chciała słowa, że naprawdę jedną rzecz sobie kupiłam, to jest ta figurka, a resztę, widzowie, takie, widzowie, ten oczywiście za darmo. To było, widzowie, też jako gratis, po prostu za darmo. No i figurkę po prostu to byłam za zabawę. No to trochę nazbierałam taki prezent po prostu na pójdzie na walentynki. No dobra, ja się, widzowie, z wami żegnam. Sądzę, że wam się napiszcie w komentarzu, czy jak wam się podobają te figurki. Tą moją stworzoną, a tą, którą wylosowałam. No i oczywiście te prezenty, takie gratisy. Napiszcie w komentarzu. No to co, ja się z wami żegnam. No to na razie.